Cześć, Power Rangers fani! Dzisiaj zagłębiamy się w fabułę filmu, który na nowo definiuje klasykę. Dawno, dawno temu, w erze dinozaurów, pierwsi potężni rangersi mieli za zadanie chronić Ziemię i odnaleźć Zeokryształ. Rita Repulsa, zielona rangerka, zdradziła ich i zabiła. Zordon, czerwony ranger, ukrył źródła mocy rangerów energetyczne monety i za pomocą Alfy pięć sprowadził na Ziemię meteoryt, który zabił go samego, pogrzebał Raid pod morzem i unicestwił dinozaury. Współczesność. Angel Grove. Jacek Scott, gwiazda futbolu, trafia pod domowy areszt po wypadku. W szkole spotyka zapatrzonego w siebie Billa Cranstona, Kimberly Hart, była cheerleaderk i trójkę innych uczniów. Bill, próbując odnaleźć się po śmierci ojca, wpada na pomysł wysadzenia skały w opuszczonej kopalni złota. Tam, wraz z Jasiem, Kimberly, Trini Kwan i Zackiem Taylorem, odnajdują energetyczne monety. Ucieczka przed policja kończy się wypadkiem samochodowym, ale na szczęście wszyscy przeżywają. Następnego dnia odkrywają, że posiadają nadludzkie moce. Tymczasem ojciec Jasia wyławia z morza Raid, która zabija policjanta i rozpoczyna krwawa kampanię, zbierając złoto, by przywołać Goldara i odnaleźć Zeokryształ. Rangersi wracają do kopalni, odkrywają tajne podziemne jezioro i starożytny statek kosmiczny, gdzie spotykają Alfę pięć i uspionego Zordona. Dowiadują się o pierwotnej drużynie i maja jedenaście dni, zanim Rita zgromadzi pełna moc. Próby transformacji kończą się niepowodzeniem. Treningi są wyczerpujące, a napięcie między rangerami rośnie. Bill przypadkowo ulega transformacji, ale ona jest nietrwała. Zordon, czując presję, wysyła ich do domu. Jacek wraca na statek i odkrywa, że Zordon potrzebuje ich, by odblokować morfą sieć i odzyskać fizyczną formę. Zraniony, Jacek czuje się wykorzystany. Nocą Rita atakuje Trini. Kimberly wyznaje Jasiowi swoja przeszłość, a on ja wspiera. Rangersi dowiadują się o planach Zordona i jada na dok, by zabić Raid. Wpadają w zasadzkę, a Bill, po torturach, zdradza lokalizację Zeokryształu i ginie. Zrozpaczeni, Rangersi odkrywają, że S A gotowi oddać życie za siebie nawzajem. Odblokowują morfą sieć, a Zordon używa jej, by wskrzesić Billa. Wreszcie udaje im się przekształcić. Rita przyżywa Goldara i atakuje Angel Grove. Walka jest zacięta. Rangersi łacza swoje zordy w Megazorda.
Po epickiej bitwie pokonują Raid i Goldara. Rangersi stają się bohaterami. W napisach końcowych pojawia się nowy uczeń Tommy Oliver i wybuchający szafka Billa. Koniec!